Dziś rozmawiamy o najtrudniejszych słowach na egzaminie ósmoklasisty. Najbardziej nie lubicie zadań, gdzie jest słowo uzasadnij albo wykaż. Dziś pokażę Wam, że nie ma co się bać i poddawać, jak takie zadanie pojawi się na egzaminie, a duża jest szansa, że się pojawi, ponieważ są pewne triki, jak podejść do tych zadań. To zobaczmy. Pierwsze zadanie mamy uzasadnij, że 2 do minus drugiej plus 2 do minus drugiej plus 2 do minus drugiej plus 2 do minus drugiej równa się 2 do potęgi 0. I teraz możemy to zrobić na kilka sposobów. Ogólnie wiecie, że zadania z matematyki możecie rozwiązywać różnymi sposobami. Ważne, żebyście rozwiązali je dobrze, odpowiednio zanotowali i dostali maksa za to zadanie. I teraz zobaczcie. Mam nadzieję, że pamiętacie, co to znaczy, że coś jest do potęgi minus drugiej. Powtórzmy sobie. Na przykład 3 do drugiej to jest 3 razy 3, czyli 9. Czyli wiemy już, co to znaczy do potęgi drugiej. Ale co by było, gdybyśmy mieli 3 do minus drugiej? To mamy odwrócić tą liczbę, czyli zamiast trójki napisać 1 trzecia i to jest 1 trzecia do drugiej, czyli to jest 1 trzecia razy 1 trzecia, czyli 1 dziewiąta. To już po tej powtórce wiemy w takim razie, co to znaczy 2 do minus drugiej. I jak pojawi się na egzaminie słowo uzasadnij, to nie przeraźcie się, tylko popatrzcie na to, nie że uzasadnij, nie że wykaż, tylko co ja potrafię zrobić w tym zadaniu. A w tym zadaniu wiem, że 2 do minus drugiej to jest 1 druga do potęgi drugiej, czyli 1 druga razy 1 druga, czyli 1 czwarta, tak? Ok, to z lewej strony ja oznaczę to L. Mieliśmy 2 do minus drugiej plus 2 do minus drugiej plus 2 do minus drugiej plus 2 do minus drugiej. To wszystko zamienię, że to jest 1 czwarta plus 1 czwarta plus 1 czwarta plus 1 czwarta. Czyli mamy 4 czwarte, to jest 1. A to jest 2 do zerowej, czyli to, co mieliśmy z prawej strony. I koniec. A ktoś inny mógłby zrobić tak. Z lewej strony mam 2 do minus drugiej, które jest 4 razy. Czyli zauważyłam, że to jest 4 razy 2 do minus drugiej. I dalej nie wiem, co zrobić. Ale pamiętam, że były jakieś działania na dodawanie potęg o tych samych podstawach, tak? Ale tu mamy czwórkę, a tu mamy dwójkę. Ale myślę sobie, czwórka to 2 do drugiej. Czyli mam 2 do drugiej razy 2 do minus drugiej. I teraz mam mnożenie potęg o tej samej podstawie, czyli wykładniki dodam. Czyli będzie 2 do potęgi 2 plus minus 2. Czyli 2 do zerowej, czyli to, co miałam z prawej strony.
Czyli widzicie, ja tak robię. Z lewej strony patrzę, co mam z lewej strony, jak to mogę sobie obliczyć i w końcu dochodzę do tego, co jest z prawej strony. Nie myślę od razu o tym, że miałam wykazać, że to jest 2 do zerowej, bo bym tego nie wymyśliła, tylko robię tak. Tutaj z lewej strony mam dodawanie, umiem dodawać. Mam potęgi, umiem potęgować. To zobaczmy na zadania, jakie pojawiły się na egzaminach. Proszę, zadanie 16 mamy z testu diagnostycznego z marca 2021 roku. Pewną kwotę rozdzielono na 3 nagrody pieniężne. Marcin dostał 2 razy więcej pieniędzy niż Jędrek, a Kamil 2 razy mniej niż Jędrek. Uzasadnij, że Kamil otrzymał 1/7 tej kwoty. I teraz słówko, którego nie lubimy, czyli uzasadnij, to w ogóle o nim zapominamy. Czyli nie myślicie, aha, to na pewno trudne zadanie, bo pojawia się tam uzasadnij. W ogóle zapominamy o tym. Na razie sobie próbujemy czytać to zadanie i myślimy, co tutaj mamy. Mamy trzech chłopaków. Marcin, Jędrek, Kamil. Marcin dostał 2 razy więcej niż Jędrek. No to Jędrek dostał ileś tam pieniędzy. Marcin dostał 2 razy więcej, czyli 2x. A Kamil 2 razy mniej niż Jędrek. No to Kamil dostał 1/2 x. I teraz chcemy powiedzieć, jaką częścią całej nagrody jest to, co otrzymał Kamil. To sumujmy sobie, ile tutaj jest. To jest 2x plus x plus 1 druga x. To jest 3 i 1 druga x, czyli to jest 7 drugich x. Czyli jakbyśmy zsumowali i powiedzieli, jaka była ta kwota pieniężna, która była dzielona, to to było 7 drugich x. I teraz zróbmy to, co miał Kamil, przez wszystko, tak? To jak podzielimy wszystko, to, co dostał Kamil, przez wszystko, czyli 1 druga x przez 7 drugich x, to będziemy wiedzieć, jaką częścią całości było to, co przypadło na Kamila. Czyli to będzie 1 druga razy 2 siódme, dwójki nam się skrócą, 1 siódma. Czyli rzeczywiście Kamil otrzymał 1 siódmą tej kwoty. To zobaczmy dalej na egzaminy. Teraz egzamin z 2020 roku, egzamin ósmoklasisty. Zadanie z geometrii. W trójkącie o kątach wewnętrznych alfa, beta, gamma. No to narysuję sobie jakiś trójkąt. Mamy alfa, beta, gamma.
Miara kąta alfa jest równa różnicy miar dwóch pozostałych kątów, czyli jest równa gamma minus beta. Uzasadnij, że ten trójkąt jest prostokątny. No to dobra, wiem na razie tyle, że alfa to jest gamma minus beta. Czyli mam takie kąty. Tu mam gammę, tu mam betę, tu mam gamma minus beta. W ogóle nie mam pomysłu, co tu mam uzasadnić. Mam jakoś wykazać, że trójkąt jest prostokątny, czyli prostokątny to tyle wiem, że to jest 90 stopni, ale nie wiem, jak to wykazać. Ale zastanawiam się, czy wiem coś o kątach w trójkącie. No wiem, że jak dodam wszystkie kąty, czyli dodam alfa plus beta plus gamma, to jest 180 stopni. Pamiętacie, suma miar kątów wewnętrznych w trójkącie 180, w czworokącie 360. Ok, no ale wiem, że alfa to gamma minus beta. No to zobaczmy, czy jak dam tu gamma minus beta, to dojdę do czegoś. No to mi się skraca, to ma wyjść 180. Tu mam 2 gamma, to jest 180, czyli gamma to jest, dzielę to przez 2, 90 stopni. Czyli koniec. Czyli ponieważ gamma to jest 90 stopni, to trójkąt jest prostokątny. Czyli ja robię tak, wypisuję co wiem i jest duża szansa, że dojdę do tego, co miałam udowodnić. I ostatnie zadanie, słuchajcie, które przygotowałam z cyklu uzasadnij. Patrzymy, jest słówko uzasadnij, zapominamy o nim, nie stresujemy się nim. Czytamy. Długości boków czworokąta opisano za pomocą wyrażeń algebraicznych, tak jak pokazano na rysunku. Mamy rysunek, mamy podpisane boki. Uzasadnij, że jeśli obwód tego czworokąta jest równy 100 cm, to jest on rombem. Ok. Czyli co wiem? Wiem, że obwód to jest 100 cm. Wiecie, co to jest obwód? No to dodajemy wszystkie boki, które tutaj są. Czyli tak 1 na druga x plus 15 plus 3 drugie x minus 5 plus x plus 5 i plus 2x minus 15. I to ma być 100. To teraz dodajemy, tak? Bo umiemy wyrażenia algebraiczne dodawać, czyli mamy tak. 1 druga x plus 3 drugie x to jest 4 drugie, czyli 2x plus 2x. 4x plus x to jest 5x. 5x. Teraz 15 minus 5, 10, plus 5, 15, minus 15, 0. Czyli 5x równa się 100, czyli x równa się 20. Dopiszmy jednostkę 20 cm.
To policzmy sobie teraz długości wszystkich boków. Czyli tutaj mamy 1 druga x plus 15, czyli mamy 10 plus 15, 25 cm. Tutaj 3 drugie x, czyli 30 odjąć 5, 25 cm. Tutaj 25 cm i tu też 25 cm. Czyli zobaczcie, wyszło nam, że wszystkie boki czworokąta mają długość 25 cm, czyli jest on rombem. I koniec zadania. Liczycie to, co potraficie, a jest duża szansa, że dostaniecie punkty w tym zadaniu.